Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla was taki mały jesienny haul. E, dlatego, że ostatnio głównie przez internet, ale mam też jedne zakupy stacjonarne, zamówiłam kilka rzeczy e, i postanowiłam wam je pokazać. Zaczniemy może od e, Allegro. Na Allegro pierwszą rzecz, którą zamówiłam, to jest coś z polecenia Asi, aż plum plum. E, I to jest powerbank, battery bank, tak. To jest taki, no, porządny klocuch, bym powiedziała nawet. Um, jednakże stwierdziłam, że potrzebuję teraz czegoś takiego, tym bardziej, że e, wybieram się na koncert w przyszłym tygodniu, um, więc znowu um, telefon pewnie rozładowywał mi się będzie piętnaście tysięcy razy. E, no i po prostu się to przyda. Zgubiłam gdzieś swojego powerbanka, tego, którego kupiłam w Primarku. Um, on był bardzo, bardzo fajny, ale wystarczał na może półtorej ładowania, nie więcej. Natomiast ten jest naprawdę mocarz i nim możemy naładować telefon około siedmiu razy nawet, także jest co prawda cięższy, no jest to, czuć go w ręce, ale jest też po prostu wydajny i też na więcej starcza. Ja za niego z przesyłką dałam chyba około osiemdziesiąt złotych, także bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli oglądaliście mój film z trzydziestkowymi prezentami, to wiecie, że od łobuzów dostałam ekspres. No i ekspres jest na kapsułki i czymże byłby ekspres bez kapsułek? Ale stwierdziłam, że nie będę ich kupować tak o w, nie wiem, normalnym sklepie, bo wychodzi to oczywiście dużo, dużo drożej. I postanowiłam zamówić sobie miks kapsułek na Allegro. I tu mam, słuchajcie, ja nie wiem ile tych kapsułek jest, już nie pamiętam. Um, chyba około czterdziestu albo pięćdziesięciu, coś w ten deseń. No ale naprawdę masa ich tu była, oczywiście już trochę jest wykorzystanych. Um, I za to razem z przesyłką dałam niecałe pięćdziesiąt złotych. Jedno opakowanie kapsułek kosztuje zwykle dwadzieścia, dwadzieścia pięć, czasami nawet trzydzieści, zależy gdzie się kupuje. Także to myślę, że było najlepsze rozwiązanie i tutaj smaki były bardzo losowe, ale trafiło się na szczęście tak, że jest dużo latte, dużo cappuccino i dużo chococino. Tak, chococino, tak. Więc mało jest takich mocnych kaw, których może ja niekoniecznie chciałabym z ekspresu pić, um, ale dużo tych takich, które lubię najbardziej, także super, bardzo, bardzo się cieszę. No i teraz e, kolejne zakupy internetowe. Tutaj tak się krzywię, bo to jest bardzo ciężkie, dlatego że pokażę wam świece. Tak, czy ja dawno nie pokazywałam świec u siebie na kanale? Czymże jest Oleśka bez świec? Ha! E, jakiś czas temu któraś z was mi e, poleciła stronę pachnącej wanny.
Właśnie odnośnie nowego typu świec, którymi są świece Goose Creek, tak, czyli tak jakby e, gęsie jezioro, jeżeli dobrze czytam. E, no i e, ja stwierdziłam, że oczywiście, że muszę tych świec spróbować. No i słuchajcie, wybrałam sobie trzy świece z tej już kolekcji jesienno-zimowej, jeszcze mam trzy woski. Pierwsza z nich to jest e, Autumn Romance. I teraz ja nie, nie pamiętam dokładnie tych wszystkich opisów zapachów, nigdy w tym nie byłam zbyt dobra, ale ta świeca to jest e, połączenie jakiegoś takiego słodkiego zapachu, e, właśnie zapachu miłości, bo to wiecie, romans, e, słodkiego zapachu z e, jednocześnie e, takim zapachem e, ciepłym i domowym. E, no jest strasznie ciężka do opisania. W życiu nie miałam świecy, która tak pachnie. Jest tak unikalna, że to jest chyba w ogóle moja ulubiona z całego tego zamówienia. One w ogóle, jak widzicie, bardzo podobnie wyglądają do e, Yankee Candle. E, no i też mniej więcej tyle kosztują. E, I tutaj mam drugą. Druga to jest Fireside, Fireside, Boże. Fireside Woods. I to już pachnie jak um, drewno palone. Trochę jak kadzidło może pachnieć dla niektórych, ale mi się ten zapach bardzo podoba. No i to, co różni je na przykład od Yankee Candle, to to, że mają dwa knoty, nie tylko jeden. Więc powinny się lepiej spalać i mam nadzieję, że tak też będzie. I trzecia, taka typowo owocowa, czyli cranberry vanilla. Tutaj nazwa jest bardzo jakby sugestywna. Tutaj nie ma nic więcej do dodania. Pachnie przecudownie słodko, tak trochę bym powiedziała nawet jak taki smoothie, właśnie słodki żurawinowy, może jak dżem. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No i mam też trzy woski. Woski w ogóle wydaje mi się, że pachną jeszcze mocniej od tych dużych świec, ale może to tylko moje wrażenie. Pierwszy to śmieję się, że będę używała w łazience, dlatego że to jest Christmas Story i on pachnie jak te wszystkie odświeżacze powietrza o zapachu leśnym. Tak, bo to jest świerk i to taki, no wiecie, świerk. On będzie idealny do łazienki. Jak ja go sobie zapalę w kominku w łazience, to nie mogłam lepiej trafić z tym wyborem. Dwa pozostałe to są takie typowo zapachy, powiedziałabym właśnie świąteczne, tutaj cynamonowe, ten jest Winter Splendor i on, oba pachną przyprawami. Między nimi jest bardzo mała różnica. Tutaj jest, właśnie się zastanawiam, w którym jest więcej cynamonu. Czy w tym, czy w Harvest um, Hayride, ale Chyba w tym jednak. Ale mój nos może się mylić. Ten jest um, taki niby miał być liściasty, ale one oba są właśnie takie mocno nasączone przyprawami i naprawdę bardzo, bardzo intensywnie pachną. One mają formę podobną do wosków tych z Party Light, które Wam kiedyś e, pokazywałam. Także e, to są trzy woski, trzy świece. Wejdźcie sobie na stronę Pachnącej Wanny, bo naprawdę mają super asortyment, jeżeli chodzi o te świece. Um, no i ja Wam będę update'ować, e, jak to wszystko z tymi świecami wygląda, także śledźcie mnie w ogóle na Instagramie w tej kwestii, bo podejrzewam, że tam szybciej coś powiem. Albo nawet, jeżeli mi się spodoba, to może się pojawią w inspiracjach. Nie, tak, w inspiracjach i gadżetach, w inspiracjach i gadżetach. Dobra, więc to by były e, świecowe zakupy. I jeszcze jedne zakupy z internetu, to jest Zalando znowu. E, zbliża się jedna ważna okazja i potrzebowałam sukienki. E, no i oczywiście najlepiej właśnie było mi e, zamówić ją na Zalando. E, tam przejrzałam mnóstwo tych sukienek, nie mogłam się zdecydować, aż w końcu stwierdziłam, że tym razem zaszaleję i kupiłam sobie fuksjowo-różową kieckę. To jest kiecka z Doroty Perkins. Ona jest, tak jak mówię, fuksjowo-różowa. Tutaj ma taką fajną aplikację z właśnie przy kołnierzu, więc żaden naszyjnik już nie jest potrzebny. Jest taka przed kolano, odpowiedniej długości. Trochę się obawiałam, czy będę w niej dobrze wyglądać, ale jak dla mnie jest super. Ma fajny krój, dlatego że jest odcinana tutaj pod biustem, więc dla mnie ideolo. I oprócz tego postanowiłam kupić sobie też torebkę, taką um, messengerkę większą. Um, dlatego, że zbliża się zima, ja już raczej nie będę używała w zimę mojego niebieskiego korsa. Przez jesień jeszcze będę pewnie chodziła z tym szarym, ale yy, kiedy noszę zimową kurtkę, jest mi z nim strasznie, strasznie niewygodnie i zawsze w takich wypadkach najlepiej sprawdzała mi się właśnie e, listonoszka, czyli torebka z długim paskiem e, i zamówiłam sobie taką zwykłą, prostą, bez niczego, bo wcześniej też byłam właśnie na zakupach, których efekt za chwileczkę zobaczycie um, stacjonarnie, a to w H and M, a to w C and A. Um, no i żadna torebka nie przypadła mi do gustu, a jeszcze na dodatek były jakieś takie naprawdę, nie wiem, czy ja się odzwyczaiłam od tych cen torebek. Może, no po prostu e, wiem, że tam były po na przykład e, sto osiemdziesiąt złotych. E, ta kosztowała chyba sto trzydzieści, jeżeli dobrze się, jeżeli, jeżeli dobrze pamiętam, nie jestem pewna, ale to będziecie mieć link na dole, jak chcecie zobaczyć. Um, I tą właśnie sobie stwierdziłam, że zamówię. Jest w bardzo faj-, z bardzo fajnej, um, grubej skóry. To jest taka ekoskóra, bo to nie jest na pewno prawdziwa skóra. Um, jest fajna, duża, pojemna. W środku ma taką e, podszewkę. E, w kwiatuszki, całkiem przyjemną. E, I też bardzo ją lubię za to, że ma tą kieszeń tutaj, bo e, tutaj zawsze wkładam sobie klucze, żeby potem ich nie szukać nie wiadomo ile czasu, jak próbuję się dostać do domu. E, zaskakuje mnie jedynie pomysł kieszeni tutaj w tej klapie, bo nie wiem, co mogłabym tu trzymać, ale tak to poza tym e, jestem naprawdę bardzo, bardzo z tego zamówienia e, zadowolona. A nie powiedziałam Sukienka kosztowała chyba sto osiemdziesiąt albo sto dziewięćdziesiąt złotych, coś w ten deseń, ale też Wam ją podlinkuję, więc będziecie sobie mogli zobaczyć. Jak jesteśmy przy ciuchach, to jeszcze mam zakupy z C and A. I właśnie to są zakupy, które wyniknęły z mojej wizyty, kiedy chciałam sobie kupić torebkę, kupiłam sobie coś zupełnie innego, no ale zwykle tak jest. Po pierwsze spodnie. One będą już troszeczkę wyniesione, dlatego że one są z prania w zasadzie i tylko je włożyłam do tej siatki, żeby mi się nie pomieszały. I to są właśnie takie troszeczkę już w stylu bardziej eleganckim spodnie, granatowe. Um, one są, um, tutaj mają takie pseudo kieszenie i są siedem ósmych. I są z takiego bardzo rozciągliwego materiału, są bardzo, bardzo wygodne e, i miałam je właśnie na swojej urodzinowej imprezie i super się sprawdziły. Także e, bardzo jestem zadowolona z tego zakupu. Miałam długi czas problem, żeby kupić sobie jakieś fajne, eleganckie spodnie, bo jak się ma tyłek taki jak mój, to ci wszyscy, którzy szyją spodnie na takie duże osoby, mają wrażenie, że ja nie wiem, że my nie możemy mieć jakiegoś normalnego kroju, tylko wszystkie te kroje są jakieś takie babcine. No ale to pomińmy to. No i w C and A kupiłam sobie też, słuchajcie, płaszcz. To jest taki trencz, to może za dużo powiedziane, no ale taki w stylu trenczowym. Ja jestem sama zszokowana tym, jaki kolor wybrałam, bo to jest kolor czerwony, taki buraczkowy, bordowy może by nawet. No i jest taki standardowy jak trencz, no tutaj z tyłu ma paseczek, jest, zakrywa pupę, także jest wszystko spoko. I wzięłam go, słuchajcie, dlatego, że był stosunkowo niedrogi. To jest, on wyjściowo był stosunkowo niedrogi, bo kosztował sto pięćdziesiąt złotych, a jak ja oglądałam te wszystkie parki, inne kurtki i one dwieście pięćdziesiąt złotych kosztują trzysta, no to mówię, wow, to jest duża różnica. A jeszcze swoją drogą, jak robiłam zakupy tego dnia, to chyba była jakaś dwudziestoprocentowa zniżka, bo miałam naliczony na Paragonie rabat i dałam za niego sto dwadzieścia złotych. Także tym bardziej uważam, że się opłacało. No i jak zawsze ja nie mogę, ja nie mogę, po prostu ja byłabym chora, jakbym nie wyszła bez skarpetek z kotami. I one są w ogóle, są przefantastyczne, bo najlepsza rzecz, którą mają, to są antypoślizgi w kształcie kocich łapek. I ja wiem, ja mam trzydzieści lat, a zachowuję się, jakbym miała piętnaście albo dziesięć, ale no nie mogłam po prostu, no sami spójrzcie na te koty. To mówi samo za siebie. E, I ostatnia rzecz, którą chciałam wam pokazać, najmniejsza w sumie, to jest pomadka. To jest pomadka z limitowanej um, kolekcji M A C, której nie umiem przeczytać, e, bo Giambattista Valli? To jest po prostu jakieś takie dziwne. Tutaj w ogóle jest cały ten napis.
Żeby nie było e, jakichś niedomówień, właśnie tak on wygląda. No i słuchajcie, to jest szminka, na którą my czekałyśmy z dziewczynami ode mnie z biura już od jakiegoś czasu. Zobaczyłyśmy ją na Temptali i się zakochałyśmy w tym odcieniu. I to jest odcień Tats, czyli kolejna fuksja do mojej kolekcji. E, jedyne co, no to niestety jest matowa. Ale ja nie wiem, o co chodzi. Ostatnio wszystkie pomadki z Maka, które kupowałam, są matowe i uwielbiam je za kolor i bardzo często ich używam i nawet mi to w sumie już przestało jakoś wybitnie przeszkadzać. E, nie było ją łatwo dostać, bo to jest jednak kolor, który był rozchwytywany, ale się udało, także jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczne i ta pomadka no niestety w standardowej cenie, czyli dziewięćdziesiąt pięć złotych. Nie lubię cen tych pomadek. Lubię te pomadki, ale nie lubię ich cen. Dobrze, i to by było wszystko w moim jesiennym haulu. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Dajcie znać, co najbardziej Was zaciekawiło. Jak widzicie, ja lubię kupować przez internet, dużo rzeczy przez internet zamawiam. Um, a tutaj tak wyjątkowo dzisiaj jesiennie jest, bo jest i kawusia, i, i płaszcz, i świece o takich zapachach. Cudo. Także jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Oczywiście czekam na Wasze komentarze, co Wy ostatnio kupiłyście, co lubicie kupować na jesień. Zajrzyjcie do opisu, bo tam macie wszystkie linki odnośnie tych rzeczy, które pokazywałam, ale też moje media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to tam na dole macie taki czerwony przycisk, zachęcam bardzo serdecznie. A dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!